Hej, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj parę słów nie tyle co o samym nawożeniu, bo widzicie ze mną, za mną nawozy, więc możecie się zaraz domyślić, że będzie tu znowu coś gadał o nawożeniu, a to nie do końca prawda. Oczywiście nawożenie też będzie liźnięte, natomiast dzisiaj kilka słów o glebie. Z racji tego ja ostatnio wspominałem, troszeczkę teraz pogłębiam wiedzę z zakresu gleby pod kątem takich bardziej wnikliwych analiz e, udziałów kationów w glebie, ogólnie o kompleksie sorpcyjnym. Tutaj zaczynamy troszeczkę coraz więcej rozmawiać i ja w tym temacie, trzeba otwarcie powiedzieć, leżę i się dopiero uczę. Natomiast yy, mam to szczęście, że poznałem osoby, które w, w tym temacie są bardziej obeznane, dały mi pogląd na to, co w tej glebie jest dobrze, czy coś jest źle, bo z podstawowych wyników wygląda, że jest ok, że jest fajnie. Gdy jednak wejdziemy troszeczkę głębiej, okazuje się, że w sumie jest dobrze, natomiast są rzeczy, które wymagają poprawy, są rzeczy, które leżą. No nigdy nie jest tak, że nie da się czegoś poprawić, żeby było lepiej. I u mnie pierwszą rzeczą jest zły stosunek magnezu. Za mała, nie będę tam się rozwodził, bo też nie chcę czegoś źle powiedzieć, bo tak jak wspomniałem, ja się dopiero uczę w tym temacie. Mam za mało magnezu. W prostych słowach żołnierskich, za mało magnezu. Mam kizeryt, który widzicie za mną, w sumie też mam korunkali. To są takie resztki nawet sprzed dwóch lat. I, i w zamyśle miałem rzucić sobie tam gdzieś po sto kilogramów, no, powiedzmy na, na kukurydzę. Natomiast spróbujemy troszeczkę się pobawić i miejscowo wywindujemy sobie koszty na hektar na dużo wyższy poziom, na, na, na dużo wyższym, będą one na dużo wyższym poziomie, wywindujemy je na, na, do, do góry, ale zrobimy to doświadczalnie, czy też ja zrobię sobie to doświadczalnie i będę stosował na różnych uprawach po powiedzmy pięćset kilogramów, trzysta pięćset kilogramów kizerytu na hektar. Są to dawki dla wielu abstrakcyjne, dla mnie w sumie też, natomiast zobaczymy, zobaczę, bo to już w teorii przy tej ilości zastosowanego nawozu w tej formie powinny już być widoczne różnice. I teraz właśnie chcę zobaczyć, czy to, co wynika z analiz gleby po zastosowaniu w danym okresie wegetacyjnym tak dużej ilości kizerytu, czy będzie widać poprawę. Zobaczymy, czy ten kizeryt zadziała tak, jak powinien zadziałać. Kizeryt tak kizeryt, tu bardziej chodzi nam o, o magnez. Czy on spowoduje, że na danej połaci pola rośliny będą lepiej wyglądały. Ja w tym roku miałem takie doświadczenie w kukurydzy już. Szczerze mówiąc, częściowo o nim zupełnie zapomniałem. To tutaj Maciek, któryś mieszał, a później kosił, on tak naprawdę przypomniał mi o tym częściowo.
Tak ogólnie nie przyglądałem się jakoś bardzo wnikliwie roślinom, nie porównywałem ich, natomiast raz Maciek był u mnie na kawie, poszliśmy sobie na pole i wtedy różnic żadnych nie widzieliśmy. Natomiast wiecie, różnice organoleptyczne, a plonowe to też są dwie różne rzeczy, natomiast nie ważyliśmy tego, ale podczas zbierania, podczas koszenia też jakichś tam różnic nie było widać. Natomiast e, być może kukurydza jest złą rośliną do tego typu porównania, bo u nas w tym roku no, kukurydza po prostu się męczyła, była na bardzo nierównym polu pod względem ukształtowania terenu, więc też może gdzieś te wyniki mogły być zaburzone. E, dlatego chciałbym sobie popra- powtórzyć takie doświadczenie i zrobić to na rzepaku, na dwóch działkach, na działce, gdzie mam dzierżawę i na swojej działce. To samo na pszenicy, po kukurydzy i po rzepaku. Być może w kukurydzy z, z, zrobię, być może w grochu gdzieś tam zrobię. Mam chyba cztery i pół tony, więc jak dałbym po pięćset kilo, to dziewięć hektarów mogę zrobić. E, takiego doświadczenia. Zobaczymy, czy będzie coś widoczne, jakie, jak, jeżeli będzie, to jak to będzie widoczne. E, no bo tak naprawdę, jeżeli chodzi o plony pszenicy, rzepaku i ogólnie z wielolecia, no powiedzmy tak, kukurydza troszeczkę u mnie leży, ale ogólnie jakby weźmiemy pod uwagę te, te plony tych podstawowych roślin, które uprawiam i weźmiemy pod uwagę nawożenie, jakie stosuję, to tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić, prawda? Natomiast cały czas zastanawia mnie kwestia gleby, tego, że to jest ciężka ziemia w wielu przypadkach i ona ma jednak tendencję do takiego zlewania się, do takiego zamulania się. Jest taka, taka, nawet jak zrobimy głęboszem, to ona jest taka zbita. Niby prowadzimy tyle lat bez orkę, widać po resztkach, nawet po kukurydzy teraz jest widoczne, że ta gleba, ona żyje, no bo tych, resztki, tych, tych resztek nie ma, one są przerabiane. Pytanie, czy one są w właściwy sposób przerabiane, czy nie. No, wiecie, to jest naprawdę bardzo szeroki temat i jest tutaj wiele kwestii do poruszenia, natomiast biorąc pod uwagę nawożenie, plony i tak dalej, to widać, że ta ziemia, że ona, ziem, że ona żyje, że ona pracuje, że to nie jest jałowy twór, tylko jest już na pewnym poziomie, który daje nam raz, że dobre plony, dwa, możemy ograniczać pewne nawożenie i tak dalej, i tak dalej, wynikające z jej zasobności. Natomiast jest tam jeszcze sporo do poprawy. Ja bym chciał pójść w kierunku użyźnienia jej w sensie, może źle to powiedziałem, nie użyźnienia, spowodowania, żeby ta gleba była jeszcze przyjemniejsza w uprawie. Ja na przykład nie mogę powiedzieć, że po tylu latach bez orki jakoś bardzo zauważyłem, że tą glebę uprawia się lżej. Teraz pytanie, dlaczego? Czy ja robię błędy w tej samej uprawie gleby, Czy brakuje właśnie tego jednego składnika, który by spowodował, że ona będzie luźniejsza? Może trzeba będzie więcej wapnia wprowadzić, ale bez podbijania P H, a może czegoś innego. I właśnie chciałbym poszukać tego elementu, który spowodowałby mi, że ta gleba zrobi się po prostu pulchniejsza. Hmm. To jest taki jakiś taki teraz taki mój tak, no nie powiem, że to jest jakiś kierunek, do którego będę podążał i tak dalej, bez względu na wszystko, no bo też ważna jest ekonomia. Gdybym miał rzucać na każdy hektar po pięćset kilogramów kizerytu, no to ekonomicznie jest to średnio uzasadnione, prawda? Ale może trzeba będzie, może się okaże, że te pięćset kilogramów zrobi efekt i finalnie nie będziemy dawać po pięćset kilogramów, a nie wiem, a sto pięćdziesiąt, dwieście? Bo teraz nie daję praktycznie pod zboża, jak już kizeryt dawałem, to tylko pod rzepak, a pod resztę upraw nie, więc może takie małe, mniejsze dawki, ale stosowane codzie-, co, co roku, codziennie, co roku spowodują, że, że będzie lepiej. E, teraz chciałbym właśnie takie boom zrobić. Wychodzi na to po wszystkich jakichś tam analizach i tak dalej, że ani ta wydawać by się nam mogła duża ilość siarki wprowadzona i naraz nie powinna zaszkodzić, bo tak naprawdę sumarycznie jest, byłoby jej i tak niedużo, biorąc pod uwagę kompleks sorpcyjny i tak dalej. To samo się tyczy magnezu, więc zaszkodzić nie zas-, zaszkodzę. Pytanie, czy się polepszy i później, czy to ekonomicznie się przełoży, bo gdybyśmy brali pod uwagę tylko i wyłącznie ekonomię, no to wydaje mi się, że jestem na takim poziomie, że mogę śmiało powiedzieć, że skoro pszenica rośnie mi tylko i wyłącznie na stu sześćdziesięciu kilogramach azotu i udaje się zebrać średnio z osiemdziesięciu pięciu czy sześciu hektarów ponad osiem ton, no to wydaje mi się, że tutaj się nie ma do czego przyczepić. Natomiast tak jak wspomniałem, jest jeszcze sporo do poprawy, można się z-, nad wieloma rzeczami skupić, można wiele rzeczy poprawić. E, tylko no właśnie mówię, trzeba znaleźć zawsze ten kompromis gdzieś tam na środku. No i fajnie by było, gdyby, e, gdyby tą glebę uprawiało się po prostu lżej, gdyby ona była bardziej sypka. Mm. No to jest takie jakieś takie, takie moje, moje wewnętrzne jakieś takie dążenie, takie spróbowanie. Mam też pomysł na tego typu, żeby, żeby zmienić troszeczkę może system uprawy, a ja w tym czasie zmienię może, e, tło. E, zastanawiam się nad tym, czy by nie przejść, spróbuję sobie w drugą rękę wziąć, bo ciężko już. E, zastanawiam się nad tym, czy by nie zmienić troszeczkę systemu uprawy, jeżeli chodzi o, o głęboką uprawę, o takie intensywne mieszanie, czy, czy nie przejść może troszeczkę bardziej na... Żałuję, że w tym roku tego nie zrobiłem, że nie zasiałem części chociaż pszenicy po rzepaku w talerzówkę. Zasiałem tak oczywiście pszenicę <clears throat> po kukurydzy, natomiast trzeba było spróbować jednak tą pszenicę po rzepaku, trzeba było ją jednak zasiać. E, trzeba było zobaczyć, czy te plony się będą różniły, czy nie, bo tak zastanawiam się, czy by właśnie troszeczkę nie zmienić tego systemu uprawy, w sensie Po rzepaku i kukurydzy wejść w tą uprawę talerzówką. Rzepak siać w uprawie S T, w strip-tillu, więc mielibyśmy takie spulchnienie głęb-, gleby za pomocą agregatu do uprawy pasowej. A na przykład pod uprawy jare głęboszować. Jak najgłębiej, w jak najbardziej korzystnych warunkach, żeby głęboszować. I żeby zrobić tak, że raz na cztery lata wypadałoby, że każda działka byłaby zgłęboszowana. Wtedy tak samo raz na cztery lata każde pole byłoby głębiej uprawione za pomocą maszyny do uprawy pasowej, czyli łącznie mamy w danym roku pięćdziesiąt hektarów uprawionych głębiej, spulchnionych, gleba byłaby spulchniona głębiej i pięćdziesiąt procent, w zaokrągleniu oczywiście, uprawionych płytko, mieszanych bardziej. No nie wiem, zaraz wam coś pokażę na polu.